Czy historia jest taka, jaką znamy? Op Art, Out of Place Artifact, to przedmioty, które nie pasują do swojego okresu historycznego, sugerując wiedzę lub technologię wyprzedzającą swoje czasy. Przykłady? Figurka astronauty sprzed trzech tysięcy lat. Przypadek czy dowód na kontakt ze starożytnymi cywilizacjami. Dyski z Droppa. dziesięć tysięcy lat przed naszą erą pojawiają się tajemnicze rysunki humanoidalnych postaci. Figurki z Acambaro. Dwa i pół tysiąca lat przed naszą erą powstają figurki przedstawiające dinozaury i ludzi. Nan Madol. Miasto, które według niektórych powstało czternaście tysięcy lat temu, gdy poziom oceanu był znacznie niższy. Rzymscy autorzy wspominali o tarczokształtnych obiektach na niebie, a średniowieczni malarze uwieczniali na swoich obrazach dziwne postacie i latające kształty. Czy to tylko zbieżność, czy zagadka do odkrycia? Wiele op-artów okazało się błędnie zinterpretowanymi znaleziskami lub mistyfikacjami. Ale czy wszystkie? Historia ludzkości wciąż kryje tajemnice. Co o tym sądzisz? Czy op-arty to dowód na utraconą wiedzę, czy zwykłe przypadki? Daj znać w komentarzu, subskrybuj kanał, bądź z nami.